Kilka słów o książce Edukacja Malcolma X D. Nazwisko autora powiedzieliby Państwo niecodzienne, no i słusznie by Państwo powiedzieli, no bo to faktycznie nie jest nazwisko, tylko teraz celowo użyję języka, jaki do młodych przemawia. To nie nazwisko, tylko tak zwany internetowy nick. Malcolm X D wywodzi się z tradycji, użyję celowo tego słowa, internetowych past, czyli takich form, z którymi się Państwo na pewno mogli spotkać w internecie, e, takimi na przykład jak ta rozpoczynająca się od frazy mój stary to fanatyk wędkarstwa, albo chyba moja ulubiona pasta o patologu. Polecam pisać w Google, Państwo błyskawicznie znajdą i będą się świetnie bawić przy pewnej określonej dyspozycji psychicznej. W każdym razie Malcolm X D, autor tych dwóch past, o których wspomniałem, zadebiutował już wcześniej książką pod tytułem Emigracja, gdzie opowiadał o losach swojego bohatera, nazwanego tak samo jak ten właśnie internetowy nick, podczas emigracji zarobkowej, którą podjął po ukończeniu szkoły średniej w mieście liczącym sobie od dziesięciu do dwudziestu tysięcy mieszkańców w Polsce. Jak to często w biografii Polaków z tego pokolenia bywa, po tej zarobkowej emigracji przyszła czas na edukację uniwersytecką. Wbrew tytułowi o samej tej edukacji na kartach książki wiele nie przeczytamy. Przeczytamy o tych sprawach, które wokół edukacji się dzieją, bo ta książka, choć wywodzi się z tradycji ponownie opowiastek humorystycznych, momentami bywa zaskakująco poważna. Jest diagnozą problemów psychicznych pokolenia milenialsów, jest też diagnozą problemów społecznych oraz wielu pomniejszych i poważniejszych chorób, które trawią nasze społeczeństwo. Zacznijmy może od tego, czym różni się ta książka, czy te książki, Emigracja i Edukacja razem od samych past. W pastach w zasadzie, w zasadzie nie mamy konstrukcji podmiotu, zawsze głównym bohaterem jest ten anon, który przeżywa takie czy inne określone przygody, natomiast trudno powiedzieć o nim samym cokolwiek więcej. Nie, nie wiemy nic na temat tej postaci. W edukacji natomiast wiemy już doskonale, że bohater był na emigracji zarobkowej. Bohater pochodzi z miasta liczącego sobie od dziesięciu do dwudziestu tysięcy mieszkańców. Matka głównego bohatera dostaje pracę w Warszawie w ministerstwie, więc przeprowadzają się do Warszawy właśnie z tego miasteczka. Wiemy co nieco o jego ojcu, wiemy, że jego najlepszym przyjacielem jest Stomil i wiemy też wreszcie, co bardzo istotne dla tej książki, że bohater zmaga się z pewną bardzo intensywną fobią społeczną. Sam ujął to tak, że pewnego dnia podczas przejazdu tramwajem chuj go strzelił i od tamtej pory on już nie jest w stanie po prostu normalnie funkcjonować, normalnie studiować. No i to wprawia go w swojego rodzaju problemy na tej uczelni. Żeby on tę uczelnię mógł skończyć, musi podjąć praktyki i losy tych praktyk zaczyna w pewnej fundacji, a potem pracuje do pewnego prywaciarza, który uosabia pewne skonwencjonalizowane, stereotypowe przywary polskiego kombinowania jako osobnej dziedziny działalności gospodarczej.
On właśnie te praktyki musi odbyć. Dzieją się rzeczy kuriozalne, dzieją się rzeczy ciekawe, prześmieszne, które też jednak są gorzkie, bo ludzie tacy jak ja, ludzie w moim wieku, którzy na przykład też pochodzą z tego rodzaju miasteczka i, e, i, i w tym konkretnym momencie dziejowym przypadała ich formacja, powiedzmy w tym mieście już większym, e, doskonale rozpoznają problemy, o których Malcolm X D, anonimowy, ukrywający się pod tak zwanym internetowym nickiem autor pisze. Co prawda nie należy spodziewać się, aby recenzje książek Malcolma X D, a ma być ich więcej i też mają rozpoczynać się ich tytuły na literę, na, na literę E. Nie należy spodziewać się, aby ich recenzje ukazywały się w najważniejszych literackich periodykach, no bo to jednak jest tylko śmiech. No ale ja powiem, no cóż jest więcej niż śmiech?